Kolejny raz znajdujemy się na rynku w Nowym Targu. Zaparkowały tu food trucki z kuchnią z całego świata. Rozpoczął się Street Food Polska Festiwal w Nowym Targu. Możecie Państwo tutaj spróbować kuchni niemal z całego świata, począwszy od e, węgierskich langoszy, greckich pit, amerykańskich kurczaków, e, holenderskich wafli, belgijskich gofrów, po wiele, wiele innych przysmaków. E, Jest około piętnastu food trucków. W niedzielę o godzinie piętnastej zapraszamy serdecznie na pokaz kulinarny. Buffalo Steakhouse Zakopane zaprezentuje pokaz grillowania. Zapraszamy serdecznie od e, dziś, od piątku, aż do niedzieli do godziny dwudziestej. Czekamy na Państwa.